Siema, jestem Benek.
A ja Zenek, witamy na naszym kanale. Dzisiaj już 11. dzień Adwentu. Będziemy malować bombki i każdy swoją powiesi pod wiankiem na ścianie.
A może tutaj na środku?
Nie, tu nam będą przeszkadzać.
Taki mały, a tyle miejsca potrzebuje.
Tak. Kupiliśmy sobie takie, są duże, z plastiku i matowe, po to, żeby nasze światła tak mocno się w nich nie odbijały. A tutaj mamy jedną super pomalowaną, którą dawno temu kupiliśmy na świątecznym kiermaszu. Tak zdolni to my nie jesteśmy, ale damy z siebie wszystko, żeby nasze bombki też były ładnie pomalowane.
Do malowania, jak widzicie, mamy przygotowane lakiery do paznokci w różnych kolorach.
Gotowe. Świecą się fajnie.
Zobaczcie, jakie ładne. Dostaliśmy je od naszej sąsiadki. W zamian musimy też jej taką bombkę pomalować, ale zrobimy to później.
Chyba że zabraknie nam lakierów.
Nie wymyślaj. Niczego nie zabraknie. Wybieraj jakieś i zabieramy się do malowania, a was zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy. No dobrze. Mnie się coś przypomniało, że zanim zaczniemy malować, trzeba wstrząsnąć.
A dlaczego?
Nie wiem, ja widziałem, że wszystkie kobiety tak robią, zanim malują paznokcie.
Okej.
Chyba każdy. Co ja sobie może najpierw wezmę.
O, ten jest piękny. I wstrząsać.
Tak.
Dobrze.
Mam nadzieję, że to działa.
Jak myślisz, uda nam się też taką zrobić? Albo jeszcze ładniejszą?
Musimy się postarać.
Coś ciężko z tym brokatem tu.
Nie jest takie proste.
Wiesz co? Ja chyba inny kolor wybiorę.
Dobrze.
Tylko zobaczymy. I wstrząsamy.
Tak.
Masz jakiś plan już?
Nie bardzo.
O, tu już jesteś prawie gotowy. Ja też jeszcze troszkę tutaj poprawię.
No ja bym chyba
Kończymy to.
tak.
Zaprezentujemy teraz nasze malowidła.
A teraz prezentujemy nasze bombki. Tak wygląda moja.
Super. To jest twój telefon.
Ja na chwilę przepraszam.
Odbierz. A tak wygląda moja bombka.
Cześć Andrzej. No my kręcimy.
O.
Zaraz będziecie.
I mamy nadzieję, że Wam się to podoba, cośmy stworzyli.
Dobra, to na razie. Zenek, Andrzej z Brutusem przyjeżdżają.
Słyszałem. Wiesz co, ja tego psa bardzo lubię, ale on nam wszystko niszczy. Będziemy musieli zaraz wszystko pochować.
To teraz szybko kalendarze ich chowiemy.
Dobra. Dzisiaj pokazujemy na szybko. Jedenastka.
Ja już prezentuję. Mam taką końcówkę bitową.
Jak ty się pośpieszyłeś. Ja już patrzę, co ja tutaj mam.
No oni zaraz przyjeżdżają.
Coś bardzo małego. To jest krem pielęgnacyjny. Dobra.
Gdzie mam tą jedenastkę znowu? Aha, tutaj.
11 ja już mam.
A u mnie taki kolorowy cukierek.
A ja mam dzisiaj białą pralinę. A Wam dziękujemy za oglądanie i do jutra godziny 18.
Do jutra.
Zbieramy wszystko.
Trzeba to szybko chować.